Ladies and gentlemen, boys and girls. Serdecznie witamy Państwa w naszym show pod tytułem Mam Talent. E, Powitajmy naszych gości, jurorów oczywiście i e, uczestników. Na scenę zapraszamy e, wspaniałą i zawsze uśmiechniętą Małgorzatę Foremnik. Brawa, proszę Państwa, brawa. Niesamowitego i zadumiewającego Kubę Wojewódzkiego. Genialną i wprost niezastąpioną Agnieszkę Chylińską. E, zaczynajmy więc. Zaprośmy pierwszego uczestnika. E, że tak powiem, zapraszam.
Witamy Cię serdecznie, przedstaw się.
Dzień dobry, jestem Mateusz Makuch.
Skąd pochodzisz?
Pochodzę z Gościęcic, z krainy smakowitego kasztana.
Co nam dzisiaj przedstawisz?
Przedstawię wam dzisiaj nurkowanie.
Zaczynamy! Jest zimno od klimy.
czternaście sekund, jak on to osiągnął. Wprost jestem zaskoczony.
Człowieku, co ty tu robisz? Masz jakiś talent w ogóle?
No, jakiś chyba mam.
No jak dla mnie byłeś do dupy.
Proszę zejść ze sceny. Zapraszamy naszego drugiego uczestnika, tak?
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Cześć! Pozdrawiam wszystkich chłopców!
Przedstaw się, przystojniaku.
Nazywam się Hubert Paweł.
Skąd pochodzisz?
Pochodzę z Karszówka, lecz, lecz rzadko kiedy przybywam w swojej rodzinnej miejscowości, gdyż lubię podróżować i zwiedzać różne zakamary.
Co nam przedstawisz dzisiaj, przystojniaku?
Nie widać?
Nie.
Mm. To niespodzianka to będzie dla was.
No to zaczynaj.
Mogę? Dziękuję bardzo.
Hubert.
Tak.
Jesteś zajebisty, naprawdę.
Wiem, wiem, wiem.
Jesteś moim idolem, zapraszam cię na moją imprezkę.
Dzięki.
Jak dla mnie to była żenada.
Słucham? Co, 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 co?
Wyjdź stąd, człowieku, wyjdź stąd, człowieku, to było coś bardziej.
Nie, no dobra, nie słucham tego, jestem zajebisty i tak.
Jak pan e, przyjmuje dla siebie te słowa krytyki skierowane do pana przed, e, ze strony pani Gosi?
A weź! Ja tego nie rozumiem. Człowiek, yy, wracam wcześniej z pracy. W weekendy zero czasu wolnego dla siebie, bo trenuję coś, tak?
Tak, no tak.
A oni nie tego nie doceniają? Przykro mi, ja nie mam słów. Na razie.
Na razie. E, więc zapraszamy naszego e, trzeciego e, uczestnika. Tak.
Witam cię, jak się nazywasz?
Witam, nazywam się Łukasz Banaś.
Skąd jesteś?
Z Warkocza. Przepraszam za kolegę, dwa dni temu nam uciekł i...
Przepraszam bardzo, mała wpadka na wizji, to się wytnie. Nasz czwarty uczestnik już jest w drodze, mam, mam, mam nadzieję taką.
One, two, three.
Witamy cię serdecznie.
Witam, dobry.
Przedstaw się.
Yy, Wojtala Łukasz.
Skąd pochodzisz?
Nie mogę powiedzieć.
To może coś innego powiesz o sobie.
Nie mam czasu, stara dzieci z dziećmi za drzwiami czeka. Kończę tutaj, zaraz pokażę i idę stąd.
No to dobra, zaczynaj.
Dobra, trzymaj chwilę. To moje. Biżuteria moja. Dobra. Chwileczkę. Dobra. Gdzie? O, tu jest. Dobra. To ja od tej strony stoję. Dawaj, prezesie, muzykę. I co? Dobrze, nie?
Właśnie tego nam trzeba było. Byłeś genialny, brawo dla ciebie.
Kocham cię, Gośka.
Łukasz, jesteś moim idolem, naprawdę. Uściśnij tą sztamę. Ja muszę tą sztamę.
Ja cię szanuję, ziomek. Dobra. No, to co?
Łukaszku, to było dobre zgniatanie puszek w rytm.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Widzę, że pan został doceniony przez nasze jury, tak? Czy ma pan jakieś inne talenty? Co pan do, dobrze lubi, umie robić, tak?
To powiedz mi, kolego, która godzina? Eee. Ja ci oddam. Trzymaj. Puszki sobie wezmę. Puszki się przydadzą. Dobra. A, a.
Program Mam Talent.
Nie mielibyście jeszcze trzy pięćdziesiąt do piątku pożyczyć? Nie, dobra.
Program Mam Talent y, nie znalazł u was żadnego y, wartościowego talentu. Jedyna nadzieja w dobrze zdanej maturze, więc bierzcie się do, do roboty. Dziękuję.
Pierwszy dzień w naszej nowej szkole. Wchodząc, zachowywaliśmy się jak przystało na prawdziwych cwaniaków. Ale szybko zmieniliśmy nastawienie. Po pierwszym tygodniu lekcji chodziliśmy jak w zegarku, a wszystko za sprawą zajęć z języka polskiego. Za każdym razem powtarzaliśmy sobie przed lekcją.
Chłopaki nie płaczą. Chłopaki.
Ale wchodząc do klasy, każdy z nas trząsł się ze strachu. Usiedliśmy w ławkach i weszła pani.
No. Skąd ona idzie? Ale ta pani to była taka wielka, kurde, nie?
Usiadła za biurkiem i powiedziała. Po czym wzięła dziennik i powtarzała.
A w klasie.
Cicho jakby cały świat zgasił światło, poszedł spać.
A my tylko porozumiewawczo wymienialiśmy się spojrzeniami mówiącymi.
Mamy kłopot, ty i ja.
W końcu rozległ się w sali głos.
Ania Radziszewska do odpowiedzi.
Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biedną Anię i powiedziałem.
Każdy chyba to przeżył chociaż raz.
Gdy wstała, chcąc dodać jej odwagi, zaśpiewaliśmy.
Daj, daj siebie wszystko, ziomek, cel jest tak blisko. Reprezentuj zawsze swe nazwisko.
I poszła. Od samego początku była już na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, ona nic. Drugie pytanie, ona nic. Po trzecim pytaniu Ania rzekła.
Nic nie wiem, nic nie wiem. Okej, okej. Nic nie wiem, nic.
Cóż, po tych słowach była świadoma, co się stanie. Po ciężkim boju wróciła do ławki, a pani zapytała.
Ten, który powie mi.
W tym momencie podniosła się nasza ostatnia broń. Szymon poszedł jak w ogień. Szło mu dobrze, jednak i on poległ, nie dając już rady, błagał o litość. Ale pani odpowiedziała.
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał.
I co tu robić? Biedny Szymon musiał pogodzić się z oceną. Następna lekcja biologii z panem Januszem Kowalskim.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Usiadł przy biurku, rozejrzał się po klasie i powiedział.
Dagmara Jęczmieniak. Do odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Co wiesz na temat owadów?
Zastanowiłam się przez chwilę i powiedziałam jedną rzecz, która przyszła mi do głowy.
Biedroneczki są kropeczki.
Pan popatrzył na mnie dziwnym wzrokiem i dodał.
Co jeszcze wiesz na ten temat?
Nie wiedząc, co powiedzieć, walnęłam prosto z mostu.
Pan Kowalski zastanowił się przez chwilę i powiedział.
Dobrze, piąteczka.
Dagmara ucieszona wróciła do ławki nucąc.
Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
Jakimś cudem dotarliśmy do drugiej klasy. Przypominam sobie lekcję matematyki z panią Agatą Dzięciołowską.
A to jest Agata, sialalala, Tylko tej dziewczynie sialala, życie płynie sialalala.
Obok mnie siedział kompletnie zauroczony panią Szymon Paryło. Gdy ją tylko widział, zawsze powtarzał. Pani zaczęła mówić coś przy tablicy, a Szymon po chwili powiedział.
Jego miała głos, usłyszałem ją, powiedziała.
Szymon do tablicy.
Nie wiadomo dlaczego, poszedł jak w niebo wzięty. Poszedł do tablicy. Pani Dzięciołowska nie zdążyła dobrze powiedzieć pytania, a on już jej odpowiedział. Na to pani odpowiedziała. Po tych słowach załamany wrócił do ławki. Chcąc mu dodać otuchy, powiedzieliśmy. On spojrzał na mnie i zapytał.
Powiedz, powiedz czemu.
Nie wiedząc, co mu odpowiedzieć, odparliśmy.
Życie, życie jest nowelą, raz przyjazną, a raz wrogą.
Nawet nie wiadomo kiedy, a byliśmy już w trzeciej klasie. Z uśmiechem na ustach powtarzaliśmy.
Hej, za rok matura.
Siedząc w sali trzysta dwa, czekaliśmy na lekcję geografii z panią Małgorzatą Kozłowską-Bojda.
Małgośka mówią mi, on jest Małgośka, kochaj nas, następnie przyjdzie czas.
Gdy weszła, usłyszeliśmy.
Dzisiaj mamy sprawdzian.
Wtedy podniosła się Alicja Kozak i wskazując ściągi, mówiła.
Moja i twoja nadzieja.
A my z uśmiechem, myśląc o ściągach, powtarzaliśmy.
Cieszę się, mały, że żywot
Lecz wtedy spostrzegawcza pani Kozłowska zauważyła nasze oczekiwanie i wystawiła jedyneczki. Załamani westchnęliśmy. A nasza pani łapała się za głowę i pytała.
I co ja robię tu?
Jednak do tego dnia nie mogliśmy najbardziej się doczekać, dzisiejszej studniówki. To właśnie dzisiaj poczujemy, że... Więc każdemu z Was mówimy: pamiętajcie, dzisiejszego dnia nie ma podpierania ścian. Dzisiaj w takim składzie bawimy się ostatni raz.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca.
Powtórzę jeszcze raz.
Bujaj się tak, nie wszyscy ci zazdroszczą. Bujaj się tak.
Panowie, nawet jeśli nadepniecie dziewczynie na nogę, panie, nawet jeśli pójdzie wam oczko w rajstopach, to pamiętajcie, że...
Zawsze coś, zawsze ktoś, oj tam, oj tam.
Więc wszystkim wam życzymy miłej zabawy. Nadszedł pierwszy.